Powiem wam, że wszedłem dopiero co na mapę i takie coś mi się okazało, że wy mordy moi Hunter z tej strony, witam was w kolejnej mapie od Widza, mapa stworzona dla Huntera. Jak wejdziesz na tą płytkę, to wygrasz, ale wątpię, żeby ci się to udało. A, <laughs> cwaniaczek. A tu jest niewidzialny blok. Ej. No to chyba wygrałem, ale nie chcę wygrywać. <laughs> Słuchajcie, tu jest jakieś... Chyba to start, tak tam niżej napisane. Nie zapomnij wcześniej przeczytać zasad. Tam, zasady. O, zasady, dobra. Witaj na mojej mapie, pierwsza zasada, nie cheatuj. Druga zasada, graj tutaj pokojem, albo wiesz, może graj na łatwym, bo jeszcze mapy nie wybudowałem i nie wiem, czy moby będą potrzebne, więc trzymaj ciastka. <laughs> Tyle grasz mapę, że chyba wiesz, jakie są zasady, bo nie chce mi się wszystkim pisać, więc idziesz grać. <laughs> Dobre. Dobra, okej, start. Na pewno jesteś gotów, by umrzeć, polecam patrzeć do tyłu. Co to? Ale na pewno jesteś gotów. Ale na pewno. Kliknij dwa razy, spójrz. <laughs> Kliknij dwa razy guzik, spójrz się do tyłu i w dół. Do tyłu i w dół. Ja! Co ty za mapę Dobra, czas na pierwszy level. Dobrze powiedzieć, masz przekopać dirta w wyznaczonym miejscu i znaleźć przycisk, więc zaczynam za 3, 2, 1, start. Bez łopaty? Ciastka kolejny dostałem. By tobie wydaje mi się, że zapomniałem, ale mam, czy może być? Związek jest to, przez łopaty jeden. Ja! Co ty zrobił, chłopie? To trzymaj i kop, czekaj. Masz trochę lepszą łopatę. Ja! Czekaj. <laughs> Ja! Co ty, chłopie, ogarnąłeś, nie? Świetny pomysł. I teraz będzie cały czas mi ciastka dawało, tak? Po 10. Coś niesamowitego. No dobra, już kopię. Muszę znaleźć przycisk. Tylko czekaj, czy on będzie... Właśnie nie wiem, czy on tu będzie. Dobra, zostawię sobie tego dirt. Chłopie, no coś wspaniałego. Kolejna nowa mapa. A i oczywiście przypominam, nie wysyłacie mi żadnych map. Żadnych, żadnych, bo kolejną, jak powiem wam, kiedy to nagrywam, 12, obserwuj na Insta, nie? <laughs> Nagrywam to 12 listopada i dzisiaj dostałem kolejną mapę i musiałem ją usunąć, ponieważ znowu niestety ktoś nie uszanował tego, że powiedziałem, proszę nie wysyłać mapek. A mówiłem, mówiłem. Jak to jest normalnie kozak. Czekaj, jak w ogóle to jest głębokie?
Taka głębokość, dobra. Mega, po prostu mega. Na przyciskach z humorem. Mega <laughs> ja się nie mogę. Jak ja się jaram tym, normalnie. Żeby tu se pograć, fajne to, podoba mi się. Jak ja to przekopię wszystko zaraz. Tylko tego guzika nie mogę znaleźć jeszcze, ale spokojnie, może mi się uda. Wydaje mi się, że gdzieś przy ścianie będzie. Ewentualnie, nie, na ziemi raczej nie będzie go. Ale może być też, wiecie gdzie jeszcze? Po drugiej stronie, po zewnętrznej właśnie. To może być. Zostaw tam suba i lajka i to takie za darmo. Ja wiem, co się pojawia. Ja po prostu widzę kątem oka, jak zebra rozbieżna, że... <laughs> O, jest. Nakopałem się powiedzieć, że guzik musisz znaleźć tak naprawdę na górze poza wyznaczonym... Co za... Ja wiedziałem! No nie! <laughs> Co za kurwa chłop. Ale powiem ci, że pomysł na magę... Nie na magę, tylko na mapę, przepraszam, na mapę epicki. Ej, ale zaraz mi się... No to skończy ten. O dobra, mam chyba. Czas na walkę. Czy ta walka nie była zbyt łatwa? Utrudnijmy to. Co? No może jednak nie. Co? <laughs> Jak ty mistrz komend jesteś, chłopie? Skip parkour, skip medium. Czas poskakać. Dobra, ja to poskaczę. Jakie to jest... Co to jest? Skip easy. I coś tam jeszcze. Jakie ty świetne zrobiłeś, chłopie! No kurwa, gratulacje. To jest checkpoint, tak? Chyba checkpoint. Ja cię nie mogę. Ej, no słuchajcie. Wspólnie oceniamy te mapki, ja też je oceniam, ale no musicie napisać coś. Napiszcie, jak według was się prezentuje. To jest checkpoint, tak? Dobrze mówię? Tak, to jest checkpoint, dobrze, wiedzieć. Jak dla mnie, no coś... Felemalnego. <laughs> Felemano... <laughs> Co to jest? Koniec parkura, a tam bonus. Jak ja idę do bonusu? Ja chcę bonus jeszcze zobaczyć. Jak to jest taki troll normalnie z tego gościa? Zajebista mapa, no coś pięknego.
Ja chcę zobaczyć ten bonus. Kurde, prawie przy bonusie byłem. <laughs> A bonus pewnie będzie taki, że wróci mnie na start, kuźwa. Jestem pewien, że to będzie coś takiego. Od razu mówię, że ja w życiu nie grałem na tej mapce, także <laughs> wiecie, wszystkie mapy, wiecie o tym, że ja naprawdę... Oj, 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 bym poleciał. Bym przeleciał za bardzo. Jak ja... A to bonus. <laughs> Wiedziałem! O kuźwa, coś ty... Co ty człowieku wymyślił? Woda. Teraz to? A może to? Nie, woda nie tu. Nie, no to mogę też... Potwieram to wszystko. Nie, właśnie, nie trzeba wszystkiego.
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed.
O, zobacz. Nie, nie to. Tylko to trzeba. I tu.
If that's what you want,
I to chyba...
you won't get it tonight.
Dobra, zrobiłem to git. Nic tu nie ma, nic tu nie ma. The fuck?
'Cause I can fly, I can fly.
Czekaj. To nic nie robi. Aha, czekaj. Tu mam pistona. I sprytny. Tu trzeba wypchnąć. Ja, no człowieniu, coś ty... Jak ty mistrz jesteś, normalnie. Oj, świetnie to... A, bo to trzeba szybko, pstryk i pstryk. Jak to trzeba zrobić tak i tak. <laughs> Pięknie. Teraz to zabiera. To tu przebija. To chyba wypycha. Normalnie. Wypchło. I teraz... O! Jeszcze bardziej. Tutaj do siebie. Zajebista mapa. Jak ja normalnie uwielbiam tę mapę. Widzicie? Szanucek bardzo mocno. Tylko teraz co ja tu mogę zrobić? O, tak mogę. I tak.
Czekaj, jeszcze czegoś mi tu brakuje. Aha, czekaj, bo to może... O, właśnie! O, to. Wyślę ciebie teraz do miejsca, którego nikt nie pamięta, bo nikt z niego nie wyszedł żywy, więc <laughs> nara. Nawet nie próbuj uciekać. Góra wungla. Co tu mam? Może ci się uda. Jak ja czuję, że to jest kolejne kopalnia. Potrzebujesz nic, żeby przejście, a obsydian znajduje się za wełną. Faktycznie jest obsydian. Wbijaj na mój fanpage i tam też macie prywatnego mojego Facebooka, jakby ktoś tam mnie chciał zaobserwować, to bym był wdzięczny. Dobra, nie ma wyboru. Trzeba ścinać, panie. Jak ten gościu po wojaku jest jak nic. Gąbka? Masakra. Nie, ale naprawdę ja jestem pod przeogromnym wrażeniem, jeżeli chodzi o tę mapę. Coś wspaniałego, naprawdę. Teraz tak. Muszę zrobić patyki najpierw. No to poświęcę w takim razie na to. Rozwalę rączką ten płotek. Zaraz się przekopię przez górę wungla. Niesamowite. Tam tego, Snapchat jest, nie? Tam wbijcie. Jak ja się tu wspaniale bawię. Ja czuję, że to jest... Ej, jak to... Jak kontroluje mnie ten gościu. O Boże. <laughs> Jak ja nie wierzę w typa. Cholera, niechcący myszką zjechałem. Ja się boję ten emerald rozwalać na górze, bo ja nie wiem, czy mogę. A z drugiej strony... Dobra, pójdę rozwalić go tym. Chociaż nie, kamiennym się rozwala emerald, nie drewnianym. Daleka ta góra. Jak ten gościu mnie w maliny wpuszcza. Jak on mnie oszukuje. A patrz, nie oszukuje chyba. A nie, oszukał jednak. Czekaj, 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 czekaj. Co to? Tu nic się nie robi, okej. No. Jak ja chyba ręką rozwalę ten. Poczekaj, jeszcze pomyślę. Dobra, rozwalam to w tym.
Nie wyleci, to trudno. Nie wyleciało. Jak trzeba będzie, to postawię sobie gamę modem. O, chyba przycisk. Nie, jednak nie. Zamorduję go, jak spotka mnie. Normalnie, ale świetna mapa. Ty, no ja nie wiem. A nie, to jest kamień. Boże, mam kamień, znalazłem kamień. I tu jest drewno. Jak ja idę robić lepszego kifola? Czekaj, ale potrzebuję jeszcze więcej tego kobla. Dobra, tyle mi starczy. A z drugiej strony potrzebuję jeszcze więcej kobla, żeby wykopać po prostu na górę. Co za mapa, no nie wierzę, nie wierzę, po prostu nie mam... Brak słów. Brak słów, słuchajcie. Holy shit! Nie? Co za troll mały. Poczekaj, w ogóle mam pomysł jeszcze jeden. Tak a propos, propo. Czy czasami by tutaj się nie podkopać jakoś? A, nie można, bo zamknę. Cwany! Cwany! Hehe, cwany jestem, co? Kurde. <laughs> Oczywiście piecyk się jakiś przyda. Również. To przygotuję sobie piecyk i z wunglem. A propos wungla, to właśnie tu mam górę. Nie wiecie co, ja sobie dam tego jednego emeraldzika tam na górę, co był. O, jest emerald ore, tak. Ja go wykopałem. Także ja go sobie tutaj kamiennym kifolem. Aha, czyli kamienny kifol też nic z tym nie robi chyba. No nic z tym nie robi. Ja wam mówię, ja słaby jestem Minecrafta, dopiero to jak może zauważyliście, że dopiero rozpocząłem moją serię Minecraft. Także ja dopiero się będę uczył tego wszystkiego. Czy tylko tam była lawa w tamtym miejscu? Jak ja wykopałem tego Emerald Ore, a nie ja go sobie dałem z tego, z Game Moda. Poczeka, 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 poczeka. Dobra, ja się przebiję tu jeszcze raz, bo to muszę. No co za chamstwo w państwie. <laughs> Co za troll. Jeszcze raz. Proszę, koniec tej lawy tutaj. Ja się zaraz denerwuję, się będę przebijał normalnie.
Tu wszędzie jest ten węgiel zasrany. Wszędzie kuźwa węgiel. A tu jest woda chyba. A nie, nie woda. Mam night vision, dobra. Coś ty ćpał, człowieku, że ty takie mapy robiłeś. Tu się przebije. Nie, słuchajcie, ja to idę i normalnie rozwalam se jak człowiek. Ja się nie będę bawił tutaj. Sorry, no ale to nie na moje... Ja nie jestem z tych takich, wiesz. Co to mają nerwy ze stali. Ja jestem jak wagon tybetańskich mnichów, ale no nie aż taki wagon. Taki krótki wagon, taki no powiedzmy interregio, a nie Intercity di Pendolino. Taki właśnie jestem bardziej. Tylko widzicie, problem jest następujący, że no właśnie, żeby się przebić, to trzeba poczekać trochę. Ale spokojnie, ja wam na przykład co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć na przykład, że no w tym czasie, tak, póki ja się kopię, możecie wejść na mojego fanpagę, dobić tam 10 tysięcy tych lajków, bo to będę robił konkursa wtedy na Minecrafta Premium, jak biję. Także to dobre. Zrobimy sobie takiego jednego live'a, na którym po prostu rozdam Minecraft Premium i będzie, myślę, dobre. Myślę, że to wam też by się spodobało. I do grupy was zapraszam, nie, tam wam wyskakują te takie rzeczy, to jakbyście też tam od czasu do czasu ogarnęli co i jak. Jak udało ci się uciec, to niemożliwe. Umrzyj. Co? Po dłuższym zastanowieniu postanowiłem, że ty mi się jeszcze przydasz, więc teraz skocz do wody. Czekaj. Aha, że tutaj, dobra. Kurde, jeszcze raz. Może się uda. Co? Ja, to strollowana woda jest. Czekaj, może ta. Ej, no. To nie była ta woda? Może ta. Poczekaj, poczekaj. Może ta woda? Tu. To też nie ta. Czyli to musi być tamta. Tylko po prostu źle wskoczyłem jakoś. O właśnie. Cwaniaczek. Jak udało ci się to przeżyć? Dobra, widocznie sam muszę cię zabić. Super, wykurwiste, epickie. <laughs> Zaklęcie zabójstwa. Czemu nie działa? <laughs> O, zadziałało. Mapa stworzona przez Dexu. Coś wspaniałego. Coś przewspaniałego. Teraz możesz wsadzić mapkę, pozwalam. Tryb obserwatora. Teraz możesz sobie... A, spektatorowo, tako. Mapa prześwietna. Bawiłem się fenomenalnie, naprawdę. Dużo zagadek, których jeszcze nie było. Pozwolisz, że muszę sprawdzić jedną rzecz. A konkretnie, czy przejście tego poziomu w inny sposób niż taki, co ja tutaj wymyśliłem, byłoby możliwe. Pozwól, że tutaj po prostu pochodzę troszeczkę i porozwalam tego węgla. Tego wungla wszędzie. Czy to wszystko po prostu było takie bardzo, bardzo trollololo niemożliwe? I czy to było, trzeba było przejść w taki sposób, w jaki ja to zrobiłem? Tu jest drewno, ale to drewno to muszę zniszczyć. Cały wungiel chcę zniszczyć, żeby zobaczyć, czy gdzieś to mnie doprowadzi. To był ten emerald, który sobie tam wziąłem. Jak to chyba troll był. Nie wierzę. Patrzcie. Zobaczcie to. No tutaj kompletnie nie było żadnego żelaza. Czujecie to? Jest złoto. Jest żelazo aż tutaj, dobra. Tu było żelazo. W porządku. Trochę tego żelaza tu było. To teraz tylko diament chcę znaleźć jeszcze. O mój Boże, pani. Ale ogólnie myślenie miałem dobre. W sensie takim, żeby po prostu to kopać tutaj i znaleźć, nie? Tylko właśnie chcę jeszcze diaksy znaleźć. Jeden, drugi i trzeci gdzieś tu musi być. Jest. Jest, czyli to było do przejścia, dobra. To było do przejścia, ale no ja po prostu nie miałem siły. Daleko to było w ogóle od siebie? No trochę było. Niesamowicie pomysłowy w ogóle tutaj level. Niesamowicie pomysłowa mapka przede wszystkim.
To jest najfajniejsze, że to jest no super, po prostu super. Płasko zrobiona mapa, ale zajebiście, po prostu no miodna, miodna mapa. Jeszcze raz ślicznie dziękuję. Mówię wam, nie wysyłajcie mi mapek, to nie wysyłajcie mi mapek. Jeszcze się wstrzymajcie z mapkami. Słuchajcie, mordeczki, serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie i to by było na tyle. Kolejny odcinek z mapki. Myślę, że jutro, wiecie, ja troszeczkę więcej odcinków z mapek wrzucę w tym tygodniu, ze 4, może 5, zobaczę jeszcze. Także to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do następnego i trzymajcie się, yo!